Siemaneczko, witam Was dzisiaj z egzotycznego zakątka. Zobaczcie, jak już fajnie się te rośliny prezentują. A zaraz sobie zrobimy mały spacerek i zobaczymy z bliska każdą z nich. No więc tak prezentuje się egzotyczny zakątek. Tutaj taka miejscóweczka, żeby sobie przysiąść w cieniu. Zobaczcie, liść laurowy, który był skoszony. Radzi sobie fajnie, będzie kwitnąć, także całkiem, całkiem spoko. Tutaj w cieniu jest mu dobrze. Ale zobaczcie na tamarillo. Liście po pierwsze, piękne, wielkie liście. Po drugie, wysokość. Jego wysokość i, co najważniejsze, są kwiaty i owoce. Także, jak się dowiedziałem, na święta Bożego Narodzenia jest szansa, że własny tamarillo zjem. Zobaczcie te liście. Piękne, zdrowe, wcale nie tak śmierdzące liście. Mały relasek. No, w tej chwili, jak wyprostuję liść, no to prawie, że mojego wzrostu. Ale tu już idzie kolejny, ten pewnie już będzie wyższy ode mnie. Także do końca lata jeszcze naprawdę fajnie sobie podrośnie. Brugmansje, proszę bardzo, rozkrzewiła się bardzo ładnie, dużo kwiatów wypuściła tutaj sadzoneczki kaki. Szykują się na posadzenie ich na jesień do gruntu. Tutaj dracenki obrzeżone, z jednego drzewka uzyskane sadzonki, bardzo ich mam dużo, także będzie później w mieszkaniu egzotycznie. Tutaj facjobluszcz w cieniku widać, fajnie sobie radzi, urósł sporo na wysokość, tak, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Pod pięknym kolejnym pomidorkiem drzewiastym, który również kwitnie. To już jest druga sztuka kwitnąca, figa. Po przesadzeniu puszcza liście, rozkrzewia się, ale nie zawiązuje jeszcze żadnych owoców, także czekamy na owoce. Tu kolejna tamarillo, to dopiero co ma małe pączki, także jeszcze troszeczkę poczekamy, ale to już jest trzecia sztuka, która mi poszła w kwiaty. No i szeflery, zobaczcie, jak pięknie sobie rosną na dworze szeflery, błyszczące liście. Był moment, że mszyca się na nich pojawiła, ale teraz naprawdę bardzo ładne sadzoneczki. No i pałczycha, nie wiem skąd gdzieś w gruncie musiała jakaś bulwka przetrwać zeszłoroczna, yy, albo przy przesadzaniu się gdzieś wydostać. I mam tutaj właśnie jedną pałczychę. Tutaj mam jeszcze trzy sztuki. W doniczce sobie rosną. Te tu o. Nie wiem, czy nie będę musiał przesadzić, bo tu już widzę rozsadza doniczkę.
Lekko, więc trzeba będzie ją do większej donicy dać. Tutaj kolejne szeflery, zobaczcie tą, jaka już jest ładna sadzonka. Może tu ją postawię, będzie lepiej widać. No jest przepiękna sadzoneczka. Ładnie poszła. Już korzenie dołem wychodzą, więc też niedługo będzie wymagała przesadzenia do trochę większej doniczki. Także szeflery bardzo ładnie na dworze. Polecam. W takim półcienistym, trochę słońca, trochę cienia stanowisku radzą sobie świetnie. Figa. Ta, która już miała owoce w tym roku, coś nie domaga w tej chwili. Jakaś choróbka ją dopadła, ale coś na to myślę poradzimy. Na razie też zawiązków nowych owoców nie widać. Może po prostu to przesadzenie yy, jakiś tam w niej szok wywołało i musi się po prostu do tego przyzwyczaić. Tutaj juki, aloifolie rosną sobie teraz elegancko. Tutaj zeszłoroczne sadzonki, tutaj tegoroczne. Obok juki brevifolie, thompsoniany, juki elaty z takimi długimi liśćmi też fajnie podrosły. Yy, tutaj daktylowce kanaryjskie wypuszczają listki, już takie właściwe, pierzaste. Też są daktylowce właściwe, jak ta sztuka. Ta jeszcze takiego liścia pierzastego nie wypuszcza. No i karłatki. Wszelkiej maści karłatki, ale one tak bardzo opornie rosną. Musa basio z własnych odrościków. Fajnie, fajnie to sobie radzi. Jakieś są chwaściki. Już pewnie, o, przerosło donicę, więc trzeba będzie, trzeba będzie go niebawem przesadzić do większej. Tutaj Musa Gizahi, ten z włoskich roślin, obok Laterita i Hayarai. Już kręci listek, przesadzony. Zobaczcie, jakie pięknie wybarwienie ma, taki trochę jak Sikkimensis. I spód liścia czerwoniutki. Także fajnie sobie radzi. Tutaj dwa Ensete Lecongeti. Nie składają liści, ładnie rosną, taki fajny różowawy pieniek mają z nalotem woskowym. No i tu Musela lasiocarpa, jedyna, która mi przetrwała z tych moich odrościków. Jest taka fajna, grubiutka. Puszcza już nowe odrościki, także będzie z niej naprawdę fajny bananek. Tutaj sadzoneczki Trachycarpusa fortunei już zaczynają wychodzić kolejne liście. Z nich tutaj mam niektóre takie już z podwójnymi nawet listkami, także fajnie rosną. Tutaj Phormium tenax, czyli len nowozelandzki, dwie sadzonki ładne. Musiałem je zgolić do zera i tak ładnie odbiły i rosną sobie bardzo fajnie. Pieprz brazylijski, sadzonka w zeszłym roku wysianego, to już jest naprawdę pokaźny krzew. Zobaczcie, jaki to jest badyl konkretny. Przerasta już też donicę, więc nie wiem, jaką dużą donicę do niego by należało zastosować, ale na ten rok musi mu wystarczyć ta doniczka.
O przesadzaniu pomyślimy w przyszłym roku. Ale zobaczcie, jak pięknie się prezentuje, błyszczące liście. Mam nadzieję, że może już w przyszłym sezonie zakwitnie. Tutaj Ensete glaucum. Zobaczcie, pinieczek pięknie wybarwiony, liście idą zdrowe, ładne. Tutaj nie wiem, czy to jest Sikkimensis, czy to jest coś innego, bo wybarwień żadnych nie ma, całkowicie zielony. Wygląda to podobnie bardzo do Basio, ale zobaczymy, czy to będzie Sikkimensis. Musela lasiocarpa. Zobaczcie tą ilość odrostów. Masakracja. No, myślę, że około dwudziestu lekko można naliczyć. Liście bardzo ładnie się wysuwają szybko. Obok Ensete ventricosum. Też fajnie, zieloniutki się trzyma, ładnie rośnie, kręci listki. No i tutaj bardzo dużo melli. Obok tych meli taki fajny, taka fajna roślinka, czyli morwa papierowa. Zobaczcie, jakie piękne ma liście. Mam jeszcze trzy sadzonki tej morwy. Może pójdzie w gruncik na jesieni. Kolejne sadzoneczki pieprzu, też bardzo ładne. Tutaj kanny z nasion już zaczynają się krzewić, stwarzać boczne przyrosty. Tutaj bardzo piękny kuflik alpejski, mrozoodporny, do kilkunastu minus. Awokado, nowy nabytek. To są roślinki od Mariusza. Polecam odwiedzić kanał. No i tutaj jeszcze Waszyngtonie robusty. Tutaj mamy chiński daktyl, czyli jujubę. Ładne drzeweczko się zaczyna robić. Troszeczkę się rozkrzewiło. Widać, że dużo fajniej sobie radzi na dworze. Myślę, że jeszcze do końca sezonu podciągnie. No i tutaj bambus. Prawdopodobnie jest to yy, ten bambus mosso. No zobaczymy, jaki to jest, bo te włoski na to by wskazywały. Coraz większe pędy wypuszcza. Może będzie całkiem pokaźny. Gujawy teraz fajnie, naprawdę ostro idą w górę. Dużo przyrostów się pojawia. Zobaczcie, jakie ładne gujawki. Tutaj melie. Tutaj granaciki. Granaciki też już niestety wymagają przesadzenia, ale nie mam za bardzo ziemi i czasu na to wszystko. Tutaj jak w tych chaszczach oleander jedna sztuka. Tutaj drugi oleander, zobaczcie, sadzonek przywiezionych z Malty na wiosnę, bardzo ładnie. Tutaj sadzoneczki cytrusów, ale tak jakoś mizernie rosną obok tych granatów. Pięknie sobie za to radzą. Tutaj sadzone Mimozy białe. Tu drzewko butelkowe jedno, drugie i tutaj to moje największe drzewko butelkowe, już około metra wysokości. Jest ten kaudeks na dole. Bardzo fajny, bo nawet jeśli byśmy nie podlewali przez parę dni, spokojnie sobie radzi. Znosi bardzo dobrze suszę i całkiem spoko się zimuje, nawet w chłodzie. dziesięć stopni wystarczy, żeby nam spokojnie ta roślinka przezimowała. No i eukaliptus guni, jedna sadzoneczka, druga sadzoneczka. Czekam tylko, aż się zrobi nieco mokrzej i roślinki te powędrują do ogrodu egzotycznego na moim polu. No i tu największy eukaliptus guni już ma lekko trzy metry dwadzieścia centymetrów. Może go zmierzę, jak drabinę dorwę. Tu jeszcze melie. Mango sadzoneczki też bardzo fajnie sobie radzą. Strelicja. Trochę zwija liście. Bardzo powolutku rośnie, ale rośnie. Co mnie cieszy, o, tam jakiś pomidorek się zasiał. No i tu jeszcze gujawa truskawkowa, też ładne, intensywne przyrosty się pojawiły. Może jakieś kwiaty będą później nieco. Zobaczymy, zobaczymy. Tu jeszcze mam zwykłe morwy białe, takie klasyczne, owocowe. Dwie bardzo ładne sadzonki yy, kordyliny australijskiej. Tutaj Red Star i tutaj jakaś no-name'owa zielona, ale ona ma takie czerwone końce. Jeśli ktoś zna odmianę, niech mi w komentarzu napisze. No i co ciekawe, ta była większa od tej czerwonej i ta czerwona już ją przerosła, także yy, trzeba będzie niebawem tą zieloną albo jej zmienić ziemię, zobaczyć w ogóle w jakiej ona jest ziemi. No ziemia jest w porządku, więc yy, albo stanowisko zmienić, bo po prostu ta czerwona znacznie, znacznie szybciej rośnie, bo jest ze trzy razy taka, jak ją zakupiłem, także naprawdę fajnie. No i agawa. Agawa americana w doniczce z odrostem już tutaj. Jeszcze jeden odrost od niej jest posadzony, pewnie niedługo się pojawią kolejne odrosty. No i pieprz peruwiański. Taki był markotny, ledwie zimę przetrwał, a teraz rośnie przepięknie i też wymaga oczywiście przesadzenia do większej donicy, bo taka mała doniczka niestety hamuje go. Choć jak widać po przycięciu i tego, tak fajnie odbił, fajnie sobie radzi, także myślę, że jak dostanie taką dwudziestolitrową doniczkę, będzie rósł doskonale. Także to było na tyle praktycznie. A, jeszcze wam nie pokazałem półeczki. Nowa rzecz tutaj wstawiona. Zobaczcie. Kufliki zielone miały bardzo duży problem z przędziorkami. Musiałem je stąd zabrać z namiotu foliowego i je przenieść. No i tak specyficznie one rosną, tak płożąco trochę. Ale już zmyłem te przędziorki, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj karpobrot.
Tutaj sadzoneczki daktylowca. Tutaj jeszcze mamy drzewka butelkowe. Dużo sadzonek, tu kolejne. Kufliki zielone. No i tutaj kufliki białe, kufliki czerwone, yy, Waszyngtonie, ale filifery z, z nasion zakupionych z neta. Nic nie przywoziłem nigdzie. dziesięć nasion zamówionych, dziesięć filifer, także mega. No i kufliczki białe, bardzo fajnie sobie radzą. No i jeszcze tutaj Waszyngtonie, które mam z zeszłego roku, które <laughs> myślałem, że są na początku trachykarpusami. Kilka sadzonek na szczęście sobie zostawiłem i zobaczcie, jak się mi odwdzięczyły pięknie. Rosną sobie bardzo dobrze. Nie wiem, czy niedługo, ich, niedługo im nie będę musiał doniczek wymienić na nieco większe. Takie dwunastki dwukrotnie większe i powinny sobie radzić świetnie. Także tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!